Dzień dobry. Mam właśnie w ręku informację o orzeczeniu Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości dotyczącą mojego ulubionego tematu, mianowicie opłat za telefon. Z radością się z tym z Państwem dzielę. Europejski Trybunał Sprawiedliwości orzekł, że nie miały racji firmy telefoniczne, które zaskarżyły to, że Komisja Europejska zmusiła je do obniżenia opłat. A sprawa była taka. W wielu krajach europejskich różnica między kosztami ponoszonymi przez firmy telekomunikacyjne a opłatami nakładanymi na konsumenta, to znaczy na nas telefonujących, była ogromna, czasem nawet kilkusetkrotna. To nie jest zdrowa konkurencja. Zdrowa konkurencja jest wtedy, kiedy po pierwsze firmy konkurują między sobą, a nie państwa. Po drugie, kiedy te ceny nie są wyszybowane w sposób nienaturalny. I właśnie o to nam chodzi. W dalszym ciągu będę się starać o to, żeby roaming osiągnął zero, żeby między sobą konkurowały firmy, a nie państwa i żebyśmy mogli przenosić numer z kraju do kraju, używać swojego całego numeru w kraju, w którym jesteśmy. Ale na pewno ten wyrok to jest krok w dobrym kierunku.